Cześć! Witam Was na kanale Ukraiński Temat. Dzisiejszy film nie był zaplanowany wcześniej, ale nie zrobić go nie mamy prawa. Będzie on poświęcony temu, czym tak naprawdę jest rosyjska kultura, sposób myśli i pojęcie o świecie dookoła. Opowiem Wam to na jednym przykładzie, mimo że tych przykładów są setki. Bucza. We współczesnym języku słowa, którymi można opisać to, co tam się wydarzyło, używają się jedynie w kontekście historii. Mówiono nimi o tym, co już kiedyś było i nie ma prawa powtórzyć się, ponieważ nigdy znowu. Natomiast historia ma tendencję do powtarzania się, szczególnie jeśli nie wyciągnie z niej dobrych wniosków. Ludobójstwo, masakra, akt genocydu, zbrodnia. Te słowa dotychczas nie mieli kolorowych ilustracji, ale niestety już mają. Niektóre z tych ilustracji jeszcze nie są ujawnione i czekają w zbiorowych mogiłach albo piwnicach. Ale o wszystkim po kolei. Czym była Bucza jeszcze półtora miesiąca temu? Bogatym, pięknym, komfortowym przedmieściem Kijowa położonym wśród lasu. Bucza wyglądała lepiej niż wiele miast Ukrainy, a nawet niż niektóre miasta zachodniej Europy. Czyste, przytulne, ze ślicznymi widokami, zadbanymi budynkami i szczęśliwymi ludźmi. Mieszkało tam ponad 35 tysięcy osób, które planowali sobie życia, budowali domy, płacili kredyty za mieszkania, zbierali się na wycieczki, rodziły i wychowywały dzieci, wyprowadzały psy w parku, wybierali w markecie ser i winko do kolacji, segregowali papier od tworzyw sztucznych, wyrzucając śmieci. Później przyszła tam Rosja. Nie Putin, nie Szojgu i nie Ławrow. Rosja. Bydło, co przyjechało tam, nie mogło uwierzyć, że ta biedna, depresyjna i zniszczona Ukraina, o której mówili w ich telewizji, wygląda jak zachodnie Niemcy. Że wszędzie jest położony asfalt, że w mieszkaniach są zrobione niedziadowskie remonty z dywanami na ścianach, w kuchennych szafkach ludzie mają nutellę, a w szafkach normalne ciuchy, buty i biżuterię, a same mieszkania są wyposażone w komputery, telewizory i pralki. I bydło wpadło w szał. Rozumienie tego, że ludzie tutaj żyją w dziesiątki razy lepiej od nich i uświadomienie własnego upośledzenia doprowadziło ich do wściekłości. Tą wściekłość wylały z siebie tak, jak rosyjskie zwierzęta w mundurach robili to zawsze. W Czeczni 90., w Niemczech 40., w Ukrainie 20., 30. Wszędzie, gdzie wchodziła brudna łapa moskiewskiego żołnierza.
To, co dalej tutaj pokażemy, może być szokujące, więc bardzo prosimy o zabranie od ekranów dzieci i ludzi z wrażliwą psychiką. Setki cywilnych osób zostały zabite tylko dlatego, że byli Ukraińcami i nie żyli jak śmieci. Na ten moment jest informacja o 420 zabitych, ale ona cały czas się zmienia, bo odnajdują się nowe i nowe zbiorowe mogiły. A teraz po kolei. W piwnicy, gdzie mieszkali te ogry, w jednym z pokoi mieli materace do spania, a w drugim po sąsiedztwu torturownię, gdzie zabijali ludzi. W dużej mogile zbiorowej były znalezione dziesiątki zwłoków, w czym starosta wsi spod Buczy, jej mąż, jej syn. Na zdjęciach satelitarnych widać było tą mogiłę już 10 marca. Po całym terenie miasta i okolic są dziesiątki trupów kobiet i dziewczyn, które po niejednokrotnym zgwałceniu były podpalone, żeby ukryć te ślady. Po odejściu rosyjskich żołnierzy na terenie miasta były znalezione zwłoki setek domowych zwierząt. W przechwytach telefonicznych, a później i w terenie zostały potwierdzone fakty zjedzenia domowych psów. Kobieta mieszkająca w Buczy schowała swoją zastrzeloną córkę na podwórku pod deskami i siatkami. Ta po prostu wyszła z domu i ją zabili. Tylko po przyjściu ukraińskich żołnierzy ujawniła ją, żeby pochować. Na wyjeździe z miasta stoją dziesiątki rozstrzelonych i przejechanych czołgami samochodów z czerwonymi krzyżami, napisami dzieci albo ewakuacja. Znalezione zwłoki zgwałconych dziewczynek od 10 roku życia. Ich ciała były porozrywane. Niektóre próbowano spalić. Po podwórkach, ulicach i placach zabaw są dziesiątki ręcznie robionych krzyżów. Pod każdym z nich leżą zabite przez tych zwierząt Ukraińcy. Do piwnic, w których ludzie się chowali od bombardowań, Rosjanie po prostu wrzucali granaty. Trupy po całym mieście. Dziesiątki, setki. Żadnych wojskowych, tylko cywile. Wiele zwłoków są zaminowane, żeby ludzie, którzy będą chcieli pochować albo chociaż przenieść te zwłoki z drogi, też zginęły. W obozie dziecięcym w piwnicy zostało znaleziono torturownię z dziesiątkami zwłoków cywilów. Ze związanymi za plecami rękoma, niektóre miały przestrzelone nogi, niektóre po 5 pocisków w serce albo głowę. W całym mieście pewnie nie ma żadnego niezniszczonego budynku. Czołgi, harmaty albo po prostu strzelecka broń. One strzelały po wszystkim, bo nienawidzili miejsca, w którym znalazły się. Byli wściekli, że nie cały świat żyje w takim śmierdzącym błocie jak one. Że ludzie potrafią żyć jak ludzie. I nie mogli z tym się zgodzić.
<clears throat> Ale to też nie wszystko. Maruderstwo. Totalne, powszechne i barbarzyńskie. Setki mieszkań wyposażonych z miłością zostały rozgrabione. Komputery, buty, pralki, szafy, krowy, telewizory, pieniądze, jedzenie, mikrofale, alkohol, biżuteria, naczynia, kible, komórki, perfumy, zabawki, kołdry, leki, żyrandole, dziecięce ubranie, kury, blendery i jeszcze setki różnych rzeczy były skradzione i teraz powoli pojawiają się na rosyjskich analogach OLX-a. To, co nie mogli zabrać, zniszczyli. <clears throat> Teraz zacytuję wam opowieść jednego z mieszkańców Buczy, który wrócił do domu. Jak Rosjanie wlazły do budynku, pozrywali telewizory ze ścian, rozbili akwarium, z szaf wygrzebali prześcieradła, kołdry i nawet używaną bieliznę, skarpety i podkoszulki. Z kuchni ukradli zasłonę, naczynia, sztućce, mikrofale, zasrały umywalki, stłukli wannę, obsikali sypialnię. Ze wszystkich pokojów ponakładali kupy. Ściany pomalowali przekleństwami i zdaniami na kształt gospodarze wrócili. A najciekawsze to, że ukradli z piwnicy całą skrzynię starego radzieckiego mydła, które tam stało dziesiątki lat i nikt nie miał okazji go stąd wyrzucić. Oczywiście, że w porównaniu z masowym ludobójstwem i gwałtem maruderstwo nie wydaje się tak poważnym przestępstwem. Przecież to tylko rzeczy. Rzeczy można kupić. Ale jak się okazało, nie każdy ma na to moc. Przecież można włamać drzwi, zastrzelić właścicieli i spokojnie znaleźć biustonosz dla żony, buciki dla dziecka i laptop dla starszej córki, żeby miała na czym się uczyć. Jak napisał właściciel wydawnictw Propala Gramota i Kurkul Oleksij Byszula, który w tym momencie walczy w składzie obrony terytorialnej. Ja nigdy nie uwierzę, że jacyś przypadkowi żołnierze masowo gwałcili do śmierci kobiet. Na to na pewno miała być zgoda, jeśli nie rozkaz całej wertykali przywódców. Ja nigdy nie uwierzę, że masowe rozstrzały były uczynione bez rozkazu całej wertykali przywódców. Ja nigdy nie uwierzę, że masowe maruderstwo możliwe bez zgody przywódców. Ja nigdy nie uwierzę, że mogą być organizowane torturownie i gwałtownie bez zgody większości wojskowej jednostki. Ja nigdy nie uwierzę, że masowe zabójstwo domowych zwierząt nie jest częścią ich zboczonej kultury, w której oni się wychowują i żyją.
Ja nigdy nie uwierzę, że będąc chociaż trochę psychicznie zdrowym, można kraść używaną damską bieliznę i zrywać kulczyki z trupów dla swoich żon. Kraść zabawki ze zniszczonych mieszkań dla swoich dzieci. Ja nigdy nie uwierzę, że będąc chociaż trochę mężczyzną, można stworzyć piwnicę dla gwałtowania zakrwawionych i półżywych dziewczyn i kobiet. Ja nigdy nie uwierzę, że człowiek bez ujawnionych wad psychicznych, chociażby fizjologicznie, potrafi bawić się z umierającymi i wielokrotnie gwałconymi kobietami. Ja nigdy nie uwierzę, że ten, kto ma w sobie chociaż trochę ludzkiego, potrafi nie zabrać trupy z ulic, którymi codziennie jeździ. Ja nigdy nie uwierzę, że dziesiątki ciał ze śladami tortur to nie jest sprawa rąk setek, setek żołnierzy katów i tysięcy żołnierzy obserwatorów. Ja nigdy nie uwierzę, że pełnosprawnego mężczyzny wystarczy rozumu przynieść w swój dom i podarować swojej rodzinie zdjęte z trupów rzeczy. Po tych pokojowych ukraińskich miastach i cywilnych Ukraińcach ja nigdy nie uwierzę w indywidualną odpowiedzialność dla Rosjanów. Winni wszyscy i każdy. Wszyscy albo z radością, albo z milczącą zgodą spróbowali krwi niewinnych Ukraińców z tej ofiary szatanowi w Buczy, Irpieniu, Gostomelu i Borodziance. Ja też nie wierzę. Żaden normalny człowiek w naszych czasach na to nie jest zdolny. Nawet inaczej. Żaden człowiek. Po prostu. To, co oni uczynili w Buczy, nie poddaje się zrozumieniu normalnego człowieka. Nie układa się w głowie. Ale musimy pamiętać też jedną bardzo ważną rzecz. To nie Putin ich takimi zrobił. Bo jak robili to kiedyś, Putina nie było. Ten akt genocydu daje nam zrozumieć, że my walczymy nie z wojskiem, przywódcą którego jest prezydent. My walczymy z ordą, która z mlekiem matki nasączała się nienawiścią do siebie, do świata, do życia, do kultury, do cywilizacji. Niestety, ogromna ilość ludzi, jak na świecie, tak i do niedawna w Ukrainie, wolała żyć w iluzjach, że historia to tylko taka nudna nauka, do niczego nieprzydatna. Wolały żyć w świecie fantazji, gdzie wszyscy ludzie są braćmi, zła nie istnieje i o wszystkim można się dogadać. Historia tego podejścia nie wybacza i dlatego się powtarza. 1708 rok. Stolica hetmanatu, czyli państwa ukraińskiego na tą chwilę, Baturyn.
Za rozkazem Pietra I jego prawa ręka Aleksander Mienszykow zrujnował miasto i zabił wszystkich jego mieszkańców niezależnie od wieku i płci. Od 15 do 20 tysięcy mieszkańców, od niemowląt do starych babci, dziadków. Miasto zostało wyburzone i pierwsze mieszkańcy zaczęli tam pojawiać się dopiero po 30 latach. Wszędzie, gdzie się pojawia Rosja ze swoją kulturą, językiem, wojskiem, przelewa się krew, odbywają się zbrodnie, a powietrze elektryzuje się od nienawiści. Proszę mnie poprawić, jeśli ja się mylę. W tym filmiku opowiedzieliśmy tylko o Buczy. Poza uwagą zostawiliśmy Irpień, Borodiankę, Iwankiw, Gostomel, Czernigów, Trostianec, Lebedyn i jeszcze setki miast i wiosek, które w ciągu ostatnich kilku dni zostały zwolnione od okupanta. Ale w tym samym momencie, kiedy my to nagrywamy, 7 kwietnia, to, o czym mówiłem wcześniej, dzieje się w zniszczonym na 90% Mariupolu, który za rozmiarem i ludnością odpowiada Gdańsku, w Rubiżnym, w Chersonie, w Nowej Kachowce, w Melitopolu, w Geniczewsku, w Siewierodoniecku i innych miastach i wioskach Ukrainy. To się dzieje teraz. To się dzieje teraz, kiedy jacyś kurwy z niemieckiego i węgierskiego rządu opowiadają o stratach gospodarczych, jeśli odmówią o zakupie rosyjskiej ropy i gazu. Kiedy odmawiają sprzedaży i transporcie normalnej broni. Kiedy po włoskich i niemieckich telewizjach kręcą filmy o innych Rosjanach, życie których zrobiło się gorsze przez sankcje. Kiedy Macron prowadzi pewnie 132. rozmowę z Putinem, a rosyjskie kobiety wybierają szafkę w Leroy Merlin, gdzie postawił nowy telewizor, który przez białoruską pocztę wysłał jej mąż, a w Auchan kupują warzywka na zupę krem, bo teraz mają w domu chociaż trochę używany, ale wciąż dobry blender. Świat się zmienia na naszych oczach i zło wyszło na ostateczną bitwę. Od nas zależy, jak daleko to zło zajdzie. Dziękuję za uwagę. Obiecujemy <clears throat> zrobić osobny film o przestępstwach Rosji wobec Ukrainy. Teraz nie jest ten moment, żeby prosić o subskrypcję, jakieś polubienie, ale powiem wam tylko jedno. Mamy jeszcze bardzo dużo do powiedzenia.